Kim będziemy?
Mi się...
Znowu oni?
I znowu kurwa serwery potato.
Nie, nie, my się chyba będziemy bronić. A.
Nie wiem, ale chyba są serwery potato za again. Nie wiem, ta gra lubi...
<laughs> Zobacz czat. Tak, my się bronimy, dobra. Jesteśmy trepami! Już jesteśmy trepami!
Nie, jesteśmy chłopami.
Take a stand and give the townsfolk time to get to safety.
Jakby ja chłopa biję łopatką. Bijemy go łopatką! Dobrze!
Zabity! Nie sądzę, że dam radę, wstawaj!
A ja też. O!
Nie! Jebłem mu z pięści! Jebłem mu z pięści! Dostał, przyjął dwa ciosy na mordę, także jestem dumny.
Ja nie chcę mieć łopaty, ja nie lubię łopatki.
Ja mam szablę. Aha, ja nie mam kurwa broni. Ma ktoś jakąś broń? O, młotek może być. O, zabity. Fajnie, że mamy życia nic, ale możemy zabić. O, jesteśmy żołnierzami już. Jest dobrze.
Wiem.
Gleba wygląda śmiesznie. O Jezu. Sorry, my friend. No, wygląda fajnie, a czy się walczy nią fajnie?
Nie wiem.
Nie! Oż kurwa, no <laughs> chciałem uleczyć się, aptekę wziąć. Broń przeprawy mostowej. No tak dupa z tego wychodzi trochę.
No! Kurwa mać, no musi mnie rzucać, musi mnie kurwa ciepać po połowie tej jebanej mapy.
Protect the orchard! We must defend our livelihood!
Pierdolę. No tutaj bronienie na tych przedmieściach jest średnie.
Tam w tym mieście jest dopiero, wiesz, taki giga.
Tam dopiero się dzieje, no.
Tam się dzieje dopiero mastermind.
Tam się dopiero dzieje ta... There is the real violence.
Pług, podnieś. A raz kogoś rzucę pługiem. Będę z siebie dumny. Kurwa, prawie go trafiłem tym pługiem. No, w trójkę, jeszcze od tyłu, kolejny.
No, ja się tu biję z chyba czterema, pięcioma? No i skombosowali mnie.
Najgorzej jak jeszcze za ciebie wejdzie jakiś.
No, a to jest normalka.
Jeden zachodzi, chociaż czasem jak nie używają mózgu, to wszyscy z przodu do ciebie nawalają i sami siebie też biją. Nasz team obrał, niektórzy obierają taką taktykę z naszego teamu.
No, ja bym chciał, żeby oni tak na mnie kurwa szli, bo wtedy no jednak wiesz, ja mam kurwa Zweihandera.
Oni są bardziej taktyczni od nas jakby. My mamy takich trepów, widzę, taki wiesz, faktycznie tacy chłopi. Dostali zbroję, zapierdalaj.
No i już kurwa dwóch i jeden od pleców. O, to takie kurwa, takie cudy. A, ty się tym bijesz. No, widziałem, że ludzie są w stanie naprawdę nieźle tym działać.
O! To tylko powierzchowna rana, ja ręki nie mam!
They have burned much of the orchard.
To tylko powierzchowna rana, co mogę chodzić.
Wiesz dlaczego to jest nawiązania?
The vineyards, they are ruined!
No. Było coś tam. Tylko czekaj.
That's just a flesh wound.
<laughs> A, tak!
Chłop nie ma rąk i nóg.
The raiders are putting our estates to the torch. Defend our homes!
Było, no.
O mój Boże, nie robi się, to źle działa na twoje kurwa serce.
Topór kata, zostałem skatowany. Połowa teamu awczy. Drudzy nie zachodzą wrogów, tylko stoją tak, wiesz.
Most of our homes are burning! Defend what's left! The estates are lost! They've been reduced to rubble! Agathians, rally to the defense of the workyard!
Okej.
I can take it.
Powiem ci, trochę taka dupa, nie? Istna dupa. Jakby widzisz tą grę i mówisz sobie dupa.
Mi się podoba, jak oni po prostu siedzą, idą z przodu, jakby jeden przyjdzie z tyłu, wtedy okej, ale jak wszyscy idą z przodu, to jest takie why?
Why would you do that? Why would you do any of it?
Jakby oni mają, jakby jak jest ich piątka czy czwórka, to mają taki potencjał, żeby mnie zajść, że w sumie nie mogę nic zrobić teoretycznie. A ja tam jeszcze powalczę, bo oni z przodu tylko idą.
O Jezu, ja takie kurde, nie powiem co. Poszedł mi stąd. Brudy. Jezus Maria, ten ping to jest kurwa powoli agrowalne, naprawdę już.
A, zabiłem łucznika.
To jest kurwa kapy.
Mam trąbkę naszykowaną. Plac roboczy. <laughs> To niezły plac roboczy.
To sobie nie porobiliśmy na placu.
Trąbek.
Ja what? Ten piechur mi cały czas pod miecz wchodzi, no.
Ała. Dobrze, dobrze, idziemy dalej. Szarżą, Michuziu, szarżą.
Chciałbym szarżą, tylko chłopy, kurwa, się włącza jakieś szybsze bicie. Momentalnie, kurwa, i tyle.
Most of the workyard is in flames! Push them back!
Ale nie, muszę kupić to Kingdom Come Deliverance. Jakoś ostatnio mam fazę na Medieval.
A to nie było kiedyś za darmo nawet?
Kingdom Come Deliverance? Nie wiem.
Ja to chyba mam nawet. To było chyba jej ten, jak pobrałem Epic, no ja to mam. To było jedyne, jak pobrałem Epika, to było jedno z pierwszych gier, co było za darmo.
Fall back to the town gate! Icathians! Hold the Tenosians off at the
Musimy bronić, Huziu, bramy.
No, nie mam.
the bridge town!
Nie, wiesz co, wolę sobie w międzyczasie trochę ich tutaj
O, winogronko tu jest.
pomęczyć psychicznie moim kurwa mieczem. Chyba że dostanę kurwa bełt z łuku, który mi zablokuje uderzenie.
I ciekawostka, jak wchodzę w winogrono, to takie kurwa spadki FPS-ów są. Po prostu takie winogrono są na słupie, ja pierdolę. Nagle odejdę i wiesz.
Jak w co wchodzisz?
Tak jest, na płotku jest takie winogrono, chodź tu, Huziu, patrz, widzisz to winogrono?
Aha.
Jak w to wchodzę, nagle FPS-y umierają, jak tak się patrzę na nie i wchodzę. Tu, z tej strony.
Nie.
No, czekaj, bez to. O matko, dobra.
Czujesz to?
Ojej, tak, dobra, nie chcę.
<laughs> Jakby co jest grane?
Ja nie chciał.
Winogrono zabiera całe FPS-y gry. Jak się zastanawiasz, czemu masz tak mało FPS-ów w grze, to kurwa przez tekstury winogrona. <laughs> Jakby to winogrono ma takie dopracowane tekstury, że aż zabiera całe klatki.
All the frames.
<laughs> All the frames. To jest winogrono na dwóch słupach i te dwa słupy zabierają co najmniej większość twoich FPS-ów.
No i kurwa, ośmiu się musiało na mnie rzucić od tyłu, bo jakby to było. Bo nasz team nie jest w stanie trzymać jednego miejsca przez dłużej niż 2 sekundy.
Jakby ich jest problem, że inne zachodzą, po prostu biją się na pałę do przodu, nie? Jakby.
No to jest jakby zero, zero jakiegokolwiek pomyślunku, to jest po prostu leć przed siebie. Ja się staram, słuchaj, jak zginąłem teraz, starałem się utrzymać jedną jakby pozycję, tak wiesz, tak żeby oni nie mogli przejść, względnie ich tam powstrzymać,
Albo wiesz, łucznik stoi 5 metrów dalej zamiast pójść do łucznika, bo to też jest strategiczna postać.
ale
Nie, idziemy w 10 na jednego, jakby ta dziewiątka nie starczyła.
albo wiesz, albo wpierdalanie się kurwa sześciu chłopów naraz, albo wiesz, masz kurwa, widzisz, że chłop leje się z jednym chłopem i oczywiście wygrywa, tamtemu, nie wiem, broń pękła, whatever, co to mogło być, cokolwiek to mogło kurwa być. Chłop już tam, wiesz, przegrywa i to widać, to nie, musisz wlecieć temu gościowi przed broń i dostać w plecy obrażenia. Bo to nie może być tak, że kurwa ktoś gra, ktoś walczy i może, albo kurwa wiesz, takie kurwa dzikie aż blokowanie, kurwa. I am not a deserter. Ma brod... No kurwa, tą włócznią, bo ci zaraz w dupę sam wsadzę to. Pierdalaj. Kurwa. No, użyj, dziękuję.
Dobra, trochę ich podtrzymałem na zewnątrz, ale to dalej, wiecie, boli.
I'm bullying them right now. No i musiałem, no i zginąłem.
Na bank oni dopchną do samego końca, założę się.
200%.
Chociaż taktyka naszego teamu, lecimy w 10 na 1, może ich trochę zatrzymać, jakby nie przejdą przez, wiesz, przez tłum.
Znaczy, no tutaj jest już to, że to tak, że jakby to, bo mówię, że tam jest ciężko się bronić w otwartym terenie, jest ciężko się bronić, co by nie mówić. Dlatego tutaj może jak jest, wiesz, mniejszy teren, to może ten, ale no nie mają lepszych graczy niż my, to jest też to.
<laughs> Brak jakiegokolwiek pomyślunku.
Poszli mnie stąd.
Tak, jeszcze mój mnie klepał od tyłu, bo musiał bić tego mojego gościa, co go z nim walczyłem. <laughs> Uwielbiam.
O kurwa.
Ej, ale cześć, jakby to był Friendly Fire 100%? Jezu Chryste.
No, to by było więcej team killi niż killi wroga.
Ale może ludzie by się nauczyli.
Nie wątpię. Ale ja wierzę w to, że to jest jakiś kurwa Belarusian servers. Jakiś wiesz, kurwa, ziemniaczane serwery u ziemniaczanego króla.
O, zabił kogoś butelką!
No i kurwa, zobacz tego łba, no kurwa, widzisz, że ja się tu leję, kurwa, ogromnym mieczem, to zamiast kurwa poczekać chwilę, żebym kurwa mógł wyprowadzić atak, nie, on się musi wyjebać przed ten atak. I kurwa zablokować mi przeciwnika i uderzyć w niego miecz zamiast przeciwnika. Jakby to jest logika, której ja nie rozumiem w tych graczach czasami.
No.
To są ludzie, którzy kurwa czasami nie myślą, naprawdę. Znaczy fajnie, abym miał kurwa normalny ping chociaż. Bym był w stanie jeszcze więcej zrobić, ale nie. Why would you do that? Why would you do that?
Trąbkoinator! Zabił mnie nożykiem. Karamba. Asysty muszą być.
No i mnie kurwa mój blokuje, ja nie mam życia i mnie musi blokować mój. Jezu, są barany. Mamy 2 minuty, żeby się obronić. Albo chłop, który rzucił nam na spawnie, kurwa, ten sztandar, zamiast kurwa tam tutaj na polu walki. To jest dopiero logic, człowieku.
Jakby istnieje ryzyko, że oni to przepchną.
Tak, ale na spawnie stawiać go? Już naprawdę trzeba, musi być kurwa nieźle akustizm. To jest chłopie ryzyko the No się uczy.
Big Chungus.
Rhythm with the tism.
Occupy the city! Clear the streets of invaders!
Rhythm with the tism.
Żebyś wiedział. Tu jest, chłopie, akustyzm intensifies. Jak coś, to Adam bez żadnych banable słów dzisiaj. Bo jest tam recorded.
Aha.
Rekorder.
Recorder. Dame recorder.
Postaram się.
O matko i córko, ale ich tam biega. Panie, że kurwa mi wbiegło się od boku, gdzie tam miałem 3 meczy. O Jezus, to jest naprawdę kurwa blind fest, naprawdę.
Trochę ich tego przetrzymałem, ale no karamba.
Musimy jeszcze jedną rzecz utrzymać. Bo inaczej to jest dupa jać.
To możemy dać radę, bo tylko 15 sekund. Ale w te 15 sekund dużo się może zdarzyć. Nie, bo oni do bramy muszą dojść tak czy siak, więc tam
Tak, ale tu jest ostatni punkt i oni przedłużają czas.
nie dadzą rady.
No nie wiem, i tu się nagle kurwa 15 rzuciło.
You saved the city of Bridgetown and preserved our nobility.
Mówiłem.
For Agatha!
No i spadł chłop.
GG.
Genialnie.